Krótkie nagranie z mojej uprawy topoli. Jest tak sucho, że jak się idzie, tutaj jest, w tym miejscu jest skoszone. Zaczęliśmy kosić dzisiaj. Jest tak sucho, że pyli się, sypie się i szeleści pod nogami. Tutaj, gdzie idziemy, to jest drugi rok. To jest drugie nasadzenie. Wyglądają jak wyglądają. Widzicie? No i to, co cieszy serducho, to pierwszoroczne. To te przed nami. Kurczę, to zaczyna wyglądać wyśmienicie. Mimo tej suszy, zobaczcie, jak to wygląda. Ja wiem, że tak powinny wyglądać może i w pierwszym roku, ale cieszę się, że chociaż w trzecim bodajże to jest trzeci, później sprawdzę, napiszę w tekście, że tak wyglądają.